Jakota po sterylizacji jest bardzo pieszczotliwą koteczką. Teraz właśnie tutaj rozkłada się tylko, żeby ją głaskać. Jest super urocza, zdrowa kiciusia, również z ZK. Siostrzyczka Richiego, Sabrinki i Julki. Także jest super kitusią, pieszczotliwą, kontaktową, bardzo delikatną. W sensie delikatną, grzeczną, nie drapiącą, nie gryzącą. Saniunia, moja malutka, co śliczna, kochana. Właśnie tylko cały czas chcę, żeby ją dopieszczać. Ale to nie tylko po stylizacji w kaftaniku, zawsze chcę. Co słoneczko moje malutkie.
To chcesz tych jajek wziąć?
Moja kitusia taka śliczna. Ciusia.